W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami. Msza święta koncelebrowana sprawowana jest w intencjach, jedna w intencji Ojczyzny, msza zamówiona przez pana wójta i Radę Gminy Żegocina, druga również w intencji Ojczyzny za wstawiennictwem Najświętszej Maryi Panny Królowej Polski, zamówiona przez pewną osobę. Bardzo serdecznie witam wszystkich obecnych na tej mszy świętej w naszym parafialnym kościele. Dzisiaj w liturgii wspominamy świętego Marcina, biskupa. Będąc biskupem, odważnie, gorliwie głosił Ewangelię. Prowadził bardzo ascetyczne życie. Pomagał ludziom. Według tradycji wymodlił trzy wskrzeszenia. Ale dzisiaj nie tylko wspominamy świętego Marcina. Dzisiaj przeżywamy Narodowe Święto Niepodległości. jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, po wielu latach zaborów, Polska odzyskała niepodległość. I gromadzimy się dzisiaj na tej mszy świętej, aby podziękować Panu Bogu za naszą Ojczyznę, za dar wiary i wolności. Ale też chcemy prosić dobrego Boga o szczególne błogosławieństwo dla naszego kraju i dla wszystkich Polaków.
Pozdrówcie Marię, która poniosła wiele trudów dla waszego dobra. Pozdrówcie Andronikę i Juniasa, moich rodaków i współtowarzyszy więzienia, którzy się wyróżniali między apostołami, a którzy przede mną przystali do Chrystusa.
Ciebie, Boga, wychwalamy za dar niepodległości, która przyszła w tamten odległy listopadowy dzień tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Przyszliśmy tu do naszego kościoła, bo jak pokazuje historia, przy ołtarzach kościołów naszej ojczyzny umacniał się duch wolnego narodu. I drodzy, kiedy myślę i mówię dzisiaj o Polsce, to, to widzę pierwszy krzyż postawiony na ziemi ojczyzny, ojczystej. To słyszę Ojca Świętego Jana Pawła drugiego, który w czasie pierwszej pielgrzymki do ojczyzny na Placu Zwycięstwa w Warszawie mówił: Kościół przyniósł Polsce Chrystusa. I to samo wyraził nasz wieszcz narodowy Adam Mickiewicz, pisząc, że tylko pod tym krzyżem, tylko pod tym znakiem Polska jest Polską, a Polak Polakiem. I tę prawdę wiele razy zweryfikowała nasza trudna, ale piękna historia. To dlatego, kiedy papież Jan Paweł drugi wracał do Watykanu, on nie krył swojego wzruszenia i prosił: zanim stąd odejdę, to proszę was, abyście nigdy nie podcinali korzeni, z których wyrastamy. Drodzy, kiedy myślę i mówię dzisiaj o Polsce, to wracam wspomnieniami do rodzinnych też stron, do mojej małej ojczyzny. Moja ojczyzna to, to krzyże, figurki przydrożne, to szkoła, to boisko szkolne, to mój kościół parafialny, to cmentarz, to ksiądz proboszcz, roraty, rezurekcja, Boże Ciało. I kiedy to wszystko wspominam, to, to serce mocniej bije. I dumny jestem, że jestem synem tej ojczyzny. Wołajmy więc szczególnie dzisiaj do Boga słowami księdza Cezarego Bodzona. Przed Twe ołtarze zanosi błaganie ojczyznę wolną, pobłogosław Panie. Tak, ojczyznę, wolną od przemocy, wolną od zabijania nienarodzonych dzieci, wolną od braku poszanowania przykazań Bożych, wolną od nieuczciwych polityków, wolną od złodziei i oszustów, wolną od zakłamania i fałszywych obietnic.
Bez pokrycia składanych przez władzę. Wolną od afer, wolną od biedy i wyzysku, wolną od naśmiewania się z wiary i Kościoła, wolną od zakłamanych mediów.
Módlmy się za wszystkich tych, którzy oddali życie w obronę wolnej i suwerennej ojczyzny. Ciebie prosimy. Módlmy się za żołnierzy poległych w bitwach w kraju i wszystkich frontach świata, aby ich cierpienia i ofiara z życia zaowocowały dzisiaj odrodzeniem duchowym i moralnym naszego narodu, a ich czyny były wzorem do naśladowania przez młode pokolenie Polaków i na zawsze trwały w naszej narodowej pamięci. Ciebie prosimy.
Zjednoczeni w miłości wspominamy śmierć Jego, z żywą wiarą wyznajemy Jego zmartwychwstanie i z mocną nadzieją oczekujemy Jego przyjścia w chwale. Dlatego z aniołami i wszystkimi świętymi wysławiamy Ciebie, razem z nimi wołając. Wszechmogący Boże, posilając nas chlebem życia, uwalniasz nas z więzów grzechu i umacniasz nasze siły. Daj, abyśmy nieustannie doskonalili nasze życie i oczekiwali na udział w Twojej chwale przez Chrystusa Pana naszego. Matce Bożej Królowej Polski zawierzmy naszą Ojczyznę, wszystkich nią rządzących pod Twoją obronę. Uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj. Królowo Polski, święty Marcinie, święty Mikołaju. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję za Waszą obecność, za wspólną modlitwę w intencji naszej Ojczyzny, za tych, którzy oddali to, co najmniej, najcenniejsze, swoje życie za naszą Ojczyznę. Niech Pan Bóg Wam tę Waszą obecność wynagrodzi swoją miłością i błogosławieństwem, a my za chwilę po mszy świętej przejdziemy na cmentarz tutaj przy kościele. Pan z Wami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.
sto piątą rocznicę odzyskania niepodległości przywołujemy pamięć wszystkich, którzy oddali swoje życie walcząc o wolną Polskę w pierwszej wojnie światowej, w wojnie obronnej z najeźdźcą bolszewickim w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku i tych, którzy stali się ofiarami drugiej wojny światowej wywołanej przez totalitarne systemy faszyzm i stalinizm. Dzisiaj w głębokiej zadumie, z sercami przepełnionymi wdzięcznością, chylimy głowy przed bohaterami tamtych lat, którzy czynem i walką dali świadectwo umiłowania wolnej ojczyzny. Stanisławie Waligóra z Bełdna, Władysławie Dziedzic z Bytomska, Stefanie Gądek, Janie Kamionka, Julian-, Julianie Krawczyk z Łomty Górnej, Józefie Kulik z Rozdziela, Michale Bilski, Józefie Gromala z Żegociny. Stajcie do apelu.
I wszyscy drodzy mieszkańcy, którzy uczestniczycie tutaj przy cmentarzu numer trzysta jeden w Żegocinie. Bardzo się cieszę, że jesteście Państwo tutaj z nami mimo niesprzyjającej pogody, bo jest to świadectwo waszego wielkiego patriotyzmu i przywiązania do historii. Do tej historii, która była jakże brutalna tutaj na tych ziemiach żegocińskich. Nie byłoby tej konstytucji, gdybyśmy nie żyli w wolnym kraju. Inne święta nie miałyby znaczenia, gdyby nas dalej nie było na mapach Europy i świata. Dlatego to święto jest świętem wyjątkowym, bo po stu dwudziestu trzech latach niewoli w końcu Polska odzyskała swoją niepodległość.